Witam wszystkich w moim małym folioku. Dzisiaj postanowiłem te wszystkie pomidory, co tutaj były na dole, co ostatnio mówiłem, wziąć je stąd z podłogi. No i teraz tutaj trochę poprzerywam liście. Zazwyczaj dość mocno obrywam te drzewko, więc zaraz będziecie mieć porównanie, jak to będzie wyglądać. No i tak właśnie wygląda po przyrwaniu liści. Dość mocno, tak jak mówię, to robię i nie bawię się tam w jakiejś, że nie można, że trzeba zostawiać liście, tak, tak dalej i tak dalej. Od spodu praktycznie są golutkie, tutaj jest lepszy dostęp przede wszystkim do światła, tak, i przewiew, no i co tu można powiedzieć. Tam do góry ma rosnąć owoc, więc ja tutaj ogólnie pomidorki już mam poprzyrywane. Ostatnio tutaj poprzycinałem, wiadomo, żeby nie szły wyżej. Ostatnio tu na przykład kolejne, kolejne grono uciąłem, no i tak je tutaj hamuję. O, tutaj jest ten pomidor, ma ile? Tu już ma owoce, tak? To jest raz. Tutaj jest kolejne grono. I co? I tu mam trzecie grono. Tu jest trzecie grono. No i tutaj teraz chcę sobie kolejne rosnąć, ale no niestety przykro kolego. Obrywamy i za na te trzy grona zostawiam. Także o, tu jakiś wilk. Widzicie? To jest wilczek tutaj do oberwania. Chcę się tutaj mi w górę piąć, także muszę przerywać te pomidorki. Mówię, bo inaczej to wam wyszczelą w monitorze. Idą, idą. No i tak to wygląda przy, z przerywaniem u mnie. Tyle jest liści, żeby nie było, że o. Do następnego. Tak wygląda tutaj w obecnie w moim folioczku. Są cztery jeszcze inne pomidory, które dostałem od kolegi, to znaczy no, dostałem pomidora, z którego pobrałem sobie nasiona. I tutaj jest pomidor prawdopodobnie malinowy. Ach, no w każdym bądź razie jest taki dość duży. No podobno ma być wielkości dłoni, ale to się okaże, czy one takie wyrosną. Późno zostały w tym roku pomidory przeze mnie posadzone. Coś koło chyba czerwca. No, chciałem dokładnie sprawdzić. Dobra, rosną, rosną i czekamy na owoce.